Na scenie pojawi się pani Anna Czyżewska z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, która opowie o rodzajach wsparcia dla adaptacji do zmian klimatu dla polskich miast. Zapraszam.
Dzień dobry, dziękuję bardzo za zaproszenie. No, po tych ciekawych i pełnych wizji projektach troszeczkę powiem o finansowaniu, aczkolwiek <laughs> dużo zostało już powiedziane i zarówno pan Jacek, jak i pan Piotr pewnie wyręczyli mnie w wielu sprawach. Natomiast jeszcze wracając do tych projektów, one są rzeczywiście imponujące i bardzo Państwu gratuluję, bardzo się cieszymy, że jako Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej mogliśmy przyłożyć swoją cegiełkę do tego, żeby te projekty mogły być finansowane kwotami, o jakie Państwo wnioskowali. Szczególnie jestem i trzymam kciuki, jestem pod wrażeniem projektu przedstawionego przez miasto Płock, Wodociągi Płockie, dotyczącego tego projektu Blue Bridge, który jest, no rzeczywiście on się wpisuje że we wszystko, o czym mówimy, <laughs> tylko do tej pory mówimy, wkładamy w różne strategie, przeróżne łady, natomiast wiem i spotkaliśmy się parę miesięcy temu, rozmawialiśmy w Narodowym Funduszu o tym projekcie. Chętnie byśmy nawet próbowali wejść finansowo w to przedsięwzięcie. Natomiast no, widzimy, że są problemy i tutaj pani na pewno nie wszystko powiedziała, co państwo spotykają na swojej drodze. Cóż, wiele zostało powiedziane, więc moja rola jest tutaj troszkę zminimalizowana. Postaram się może coś dopowiedzieć. To są te przedsięwzięcia i projekty i działania, które w tej chwili są na tapecie, że tak powiem, jeśli chodzi o finansowanie ze środków Feniksa, ale również było tutaj powiedziane przez pana Piotra, było wspomniany program Fundusze Europejskie dla Polski Wschodniej i może warto by, żeby organizatorzy Stormwater Poland zwrócili uwagę, że no nie tylko Poznań może być gościnnym miastem, ale również któreś z większych miast w Polsce Wschodniej. Tam są duże potrzeby, myślę, i na pewno byłoby zainteresowanie. Przechodząc teraz dalej. Wczoraj miałam przyjemność przysłuchiwać się warsztatom bardzo ciekawym, zorganizowanym przez RETENCJAPL.
I rzeczywiście widać, jakie są problemy w zderzeniu prawo i rozwiązania techniczne. I wczoraj dyskutowaliśmy między innymi o definicji. Wczoraj była na tapecie błękitno-niebieska infrastruktura, czyli BNI. Tutaj posługujemy się zielono-niebieską infrastrukturą, ZNI. Natomiast krąży też taka nazwa błękitna, zielona retencja, przepraszam, zielona też ładna nazwa. Natomiast wczoraj dyskutowaliśmy nad tym, jaką definicję przyłożyć właśnie, jakkolwiek to nazwać, do retencji razem z zielenią w miastach. Więc poddaję pod rozwagę, żeby ta nazwa może gdzieś zafunkcjonowała, bo jeżeli mamy mówić o jakimś prawodawstwie, chociaż osobiście jestem przeciwniczką ubierania wszystkiego w prawo, tylko właściwego może opisania pewnych działań i zjawisk, żeby ta interpretacja i stosowanie były zjadliwe, że tak powiem, dla społeczeństwa, decydentów i ludzi, którzy pracują przy projektach. No więc być może jest to też to, co jest opisane w szopie, czyli szczegółowym opisie osi priorytetowej dla Feniksa. Być może byłaby to też definicja, że zielona, błękitna infrastruktura w mieście, właśnie zielono-błękitna, zielono-niebieska, błękitno-niebieska, różne nazwy. To projekty, które wykorzystują sieć przyrodniczych powiązań wpływających pozytywnie zarówno na warunki życia w mieście, jak i funkcjonowanie w nim środowiska przyrodniczego, obejmujące tereny zieleni, jak i parki, strefy zieleńce oraz miejskie zasoby wodne, jak rzeki, strumyki, rowy, jeziora czy zbiorniki. No i oczywiście to są działania rozszczelniające powierzchnię. Tutaj wszyscy pokazują zdjęcia. Chciałam zaprezentować kilka rozwiązań, które zostały w Polsce wdrożone. Rozszczelnienie powierzchni zasklepionych, bardzo ważne projekty stosowane w projektach już zrealizowanych z naszych środków.
Tak, i teraz uszczegółowiając to, co Piotr powiedział, działanie adaptacja terenów zurbanizowanych do zmian klimatu. Mamy tu 560 milionów euro, z tym, że na tą stricte inwestycyjną część 530 milionów euro. W związku z tym jest to bardzo duża kwota. Do tej pory w konkursie pierwszym wykorzystane jest 501 milionów, w kolejnym alokacja jest 500. Spodziewamy się większej liczby wniosków z większymi kwotami. To jest działanie dla większych miast, to na pewno Państwo wiedzą, więc nie będę się rozwodzić. Forma wsparcia do 77% wydatków kwalifikowanych. Typy projektów też oczywiste typy i dla Państwa bardzo dobrze znane. I nasi beneficjenci, którzy w prezentacji pana Jacka Zaleskiego byli wymieniani, ale ja może powtórzę, to są z tych 16 projektów, to są gmina Kielce. Tu zaznaczam, że głównie samorządy aplikują, natomiast są również przedsiębiorstwa, jak Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągi Oczyszczania Grudziądz, miasto Gdańsk, Wodociągi Miejskie w Radomiu, miasto Białystok, Gliwice, Olsztyn, Gorzów Wielkopolski, miasto stołeczne Warszawa, Zielonogórskie Wodociągi, miasto Bielsko-Biała, wodociągi, miejskie wodociągi kanalizacja w Bydgoszczy, Wrocław, Aquanet Poznań. Są to wśród nich również projekty, które są kontynuowane z poprzednich perspektyw. Bardzo ciekawe rozwiązania i rozwiązania, które są coraz bardziej dojrzałe, śmiałe i takie, które mieszczą się w bardziej wymagających kryteriach, jeśli chodzi o kolejne perspektywy. Bliźniaczy temat, bliźniacze działanie 2.4, gdzie wysokość alokacji jest 1 400 000 000 euro, ale tutaj no, trzeba wziąć pod uwagę, że w tę kwotę wchodzą nie tylko miasta, tutaj jest kilkanaście działań, które pochłaniają przynajmniej połowę tej alokacji, ale wśród tych działań są właśnie miasta średnie powyżej 20 tysięcy mieszkańców oraz stolice powiatów z przedziału 15-20 tysięcy, no z wyłączeniem miast finansowanych w ramach Polski Wschodniej, o tym za chwilkę króciutko powiem. Forma wsparcia to 79-71% wydatków kwalifikowanych. W działaniu 2.4 Również są opracowanie miejskich planów adaptacji do zmian klimatu. Jest to teraz bardzo gorący temat w zamkniętym konkursie, który zakończyliśmy ostatnio. Zgłoszonych jest ponad 40 projektów na 6,8 miliona euro. Nie są to bardzo kosztowne opracowania, niemniej jednak są to projekty, wnioski, które obejmują miejskie plany adaptacji do zmian klimatu. Jak Państwo wiecie, w styczniu weszła nowelizacja prawa ochrony środowiska, gdzie jest obligo dla tych właśnie miast opracowanie miejskich planów adaptacji do zmian klimatu. W działaniu 2.4 na MPA, w te miasta, które do tej pory już opracowują miejskie plany adaptacji do zmian klimatu, to może nie będę czytać. Jeżeli Państwo są na tej liście, to na pewno wiecie. Jeżeli nie, to chwilkę zostawię. Natomiast no, w dalszym ciągu, jak Państwo widzicie, w poprzednim konkursie było tych projektów znacznie mniej. W tej chwili mamy wniosków ponad 40 takich wniosków. I tutaj ważny temat, o którym nie było mowy, natomiast myślę, że są wśród Państwa również wnioskodawcy, którzy złożyli swoje wnioski w działaniu 2.5. Jest to woda do spożycia. Tu jest alokacja no, przerażająco mała, tym bardziej, że wniosków mamy złożonych na ponad 2,5 miliarda złotych. I no, biedzimy się niezmiernie. Tutaj od razu chcę przeprosić, że ta ocena trwa bardzo, bardzo długo, bo wpadliśmy na początku roku w tę minę związaną ze zmianą deklaracji wodnej na informację wodną. Nie będę rozwijać tematu, bo tutaj jest też taka mina, o której rozmawiamy w kuluarach i też wczoraj podczas warsztatów. Niemniej jednak no, z tego względu i z zatorów w Narodowym Funduszu, jeśli chodzi szczególnie o oceny finansowe, no, mamy tych wniosków bardzo dużo, natomiast kwoty bardzo małe, w związku z tym ta ocena musi być naprawdę bardzo precyzyjna, rzetelna, rzetelna jest zawsze, ale taka, żeby nie było wątpliwości, że ten dostanie pieniądze, bo alokacji wystarczyło, natomiast mimo że projekt spełnia kryteria i ma punkty, ale ma go ich za mało na to, żeby żeby dostać pieniądze. Natomiast tutaj też do przedstawicieli Ministerstwa Klimatu i Środowiska, bo wiem, że jest pan Piotr Czarnocki, pan dyrektor Paweł Jaworski, apeluję, bo być może kluczem do tego, żeby nam zwiększono tą alokację w tym działaniu, jest podniesienie tak zwanych markerów klimatycznych. Absolutnie uważam, że woda do spożycia i oszczędzanie wody ujmowanej, racjonalizacja dostaw wody, jak i wykorzystania wody, to jest, wpisuje się całkowicie w adaptację do zmian klimatu. Takie od początku, kiedy adaptacja stała się już nazwana adaptacją, uważam, że to powinno mieć markery klimatyczne, bo jednak racjonalna gospodarka wodą do spożycia jest bardzo istotna. Nie będę już wchodziła w szczegóły dotyczące nowej dyrektywy, no nie takiej nowej, ale wdrażanej w tej chwili w Polsce. Także jeżeli są Państwo beneficjentami w tym projekcie, to proszę się uzbroić w cierpliwość, bo nasz departament finansowy zintensyfikował swoje działania i aczkolwiek no, jesteśmy w wielkim kłopocie, jakby rzeczywiście dużo wniosków tutaj odpadło. To są projekty typowo wodociągowe, bez kanalizacji. Poprzednio były to również projekty, które szły razem, projekty doczepione, że tak powiem, do wniosków kanalizacyjnych w 20 czy 25%. Żeby nie przedłużać, tu właśnie chwilka o Polsce Wschodniej. Mamy 214 milionów euro alokacji. Projekty są bardzo podobne do tych adaptacyjnych z działania 12241. Forma wsparcia Polska Wschodnia, która jest objęta tym wskaźnikiem 85% dofinansowania. Projekty tu są wyznaczone 64 miasta w Polsce Wschodniej, te 20, w przedziale 20 tysięcy, 100 tysięcy. I teraz właśnie zakończył się konkurs, nabór w konkursie. W tej chwili wnioski są w ocenie na około 260 milionów złotych. Z alokacji 250 mamy nadzieję, że zwiększymy alokację tutaj. Jeśli chodzi o 2.2, to są miasta, które w pierwszej edycji naboru otrzymały dofinansowanie.
Do 31 marca mamy, jak Państwo wiecie na pewno, składanie wniosków dla tych większych projektów, a do 30 kwietnia w 241 dla tych mniejszych miast. Ponieważ czas minął, nie będę już wchodzić w szczegóły, jeśli chodzi o nasze środki, bo tam są pożyczki, więc nie bardzo są Państwo zapewne zainteresowani, mając do dyspozycji środki unijne. Bardzo dziękuję.